Dobra, jest. Cześć, witam Was znów na moim kanale. Ja nazywam się Sebastian D-Bomb. Witam.
Cześć, siemaneczko, witam Cię. Pomocna nazwę? BOMB, stwierdziłem, jak to ładnie wygląda.
Czyli bomba. Sorry, pardon.
Obojętnie. No oczywiście, że kawa. No spokojnie, pięknie.
Na spokojnie. Okej, dzięki bardzo.
Hej.
Trzymajcie się, hej.
Partnerem kanału jest firma Laser System, zajmująca się produkcją gadżetów reklamowych. Więcej w opisie.
Cześć, witam Was znów na moim kanale. Ja nazywam się Sebastian. Serii Szybka Piątka. Ze mną jest dzisiaj zespół D-Bomb.
Gdzieś na wydmach nad morzem.
Witam.
Cześć, siemaneczko, witam Cię.
Szybkie 5 pytań. Skąd pomysł na nazwę?
Pomocna nazwę? Ze słownika wyrazów obcych, a ogólnie tak naprawdę to z słownika polsko-angielskiego. Na końcu były skróty i kolega mi powiedział, ty weź sobie zobacz, jakie tam są fajne skróty. I była nazwa bomba głębinowa D kreska BOMB, BOMB. Stwierdziłem, jak to ładnie wygląda. Jest to tak naprawdę właśnie bomba głębinowa na statkach z drugiej wojny, amerykańskich z drugiej wojny światowej, tak się oznaczało bomby głębinowe. No i mówię, jadymy z tym, fajnie to wygląda, może być.
Czyli bomba.
Bomba.
Sorry, pardon. Następne pytanie, jedziemy szybko. Gdzie jest fajniejszy klimat? Duży koncert z kilkoma artystami, czy jakaś impreza zamknięta?
Obojętnie. Dla mnie jest to obojętne. Po prostu ja sobie tworzę swoją enklawę, tworzę twój klimat i najważniejsze jest to, aby ludzie, którzy są na koncercie, czy to będzie 5 osób, czy to będzie 50 tysięcy osób, a jeżeli wejdą w mój klimat, to wszędzie będzie zajebiście. Czyli nie ma to dla mnie żadnego znaczenia.
No właśnie.
Ja muszę po prostu zrobić swój klimat i jeżeli ludzie w to wejdą, to będzie wszędzie.
<laughs> Dobrze, że podpowiedziałeś, bo mi z głowy wypadło. No to lecimy bardzo szybko, widzę, co byś zabrał na bezludną wyspę. Dwie rzeczy. Rzeczy, osoby, żebyśmy już tak.
Dwie rzeczy, no to zależy, jaka jest ta bezludna wyspa. Czy ona jest naprawdę bezludna wyspa?
Bardzo bezludną.
No to na pewno zabrałbym ze sobą jakąś kobietę, najlepiej swoją. No i jeszcze zabrałbym, nie wiem, jakąś łopatę może, ale tak, tylko taką saperkę. O, to na pewno. A wtedy ja akurat nie jestem palcem robiony, więc ja jakbym miał już taką łopatkę, czyli taką tak zwaną, jak to się nazywa, to żołnierze mają, nie, no saperka, ale to jest, ale ona tam jest i z jakimś nożykiem i z tym, no dobra.
No saperka. No właśnie, no wszystko jest taki, no...
To taka saperka, to wtedy już sobie naprawdę potrafię zrobić wszystko.
O, no to bardzo fajnie. Czy zdarzyło ci się kiedyś zapomnieć tekstu na koncercie, na imprezie jakiejś?
Jakbyś mnie dzisiaj zapytał, teraz, tu, Bartek, zaśpiewaj Lubię Kiedy, tylko zacznij od drugiej zwrotki, powiem, nie pamiętam.
Nie przejdzie.
Jeżeli jest to na koncercie i leci muzyka, ja ci zaśpiewam, ale teraz partyzanta, no nie ma takiej opcji.
Mhm.
<laughs>
Czyli jest taka możliwość, aczkolwiek tak się nie zdarzyło.
Tak.
Jaka jest twoja ulubiona piosenka? No, z twoich oczywiście, nie?
No mam ich dużo. Tak naprawdę darzę wszystkie utwory swoje, darzę naprawdę wielką miłością, ale ostatnio jestem znowu fanem utworu Za późno jest, by wierzyć tobie. No przepiękny utwór, przepiękny, udało mi się tekst napisać. Nie wiem, co ja miałem wtedy w głowie, ale naprawdę utwór ja wam polecam serdecznie. Za późno jest zespołu D-Bomb. Piękna plaża, piękna naprawdę modelka. No i w ogóle jakoś tak młodo wyglądam. No zarobisty teledysk, zapraszam was do odsłuchania.
Lecimy naprawdę szybko, jak burza, a jak burza, kawa czy herbata?
No oczywiście, że kawa.
Także widzicie, dlaczego tak szybko poszło, jest już po kawie, a jeżeli kawa, to w kubku. Ja bym prosił cię o złożenie autografu na tym kubeczku.
Też szybko?
Nie, tak.
<laughs> No spokojnie, pięknie.
Na spokojnie.
Pięknie oczywiście.
Wybierz sobie miejsce.
Mam miejsce piękne. D, B, O, M, P. Bartek. I jeszcze serduszko do tego dodam. Dziękuję serdecznie.
Także było bardzo szybko.
I bardzo niezmiernie jest mi miło, że mogliśmy
Także dziękuję Tobie, że znalazłeś chwilę.
sobie tutaj szybciutko pogadać. Między kawką a drugą kawką udało nam się to zrobić w niespełna 3 minuty.
Dzięki Tobie. Tak. No może 4 wyjdzie.
<laughs> Hej!
Okej, dzięki bardzo. Trzymajcie się, hej.